Cześć, ja w takiej szybkiej sprawie mam pytanie do tych, którzy umią już się posługiwać YouTube'em. <clears throat> Chodzi mi mniej więcej o to, że kto jak, tak jakby umie montować miniaturki w miniaturki do filmów, montować. Robić już sam zrozumiem. W sensie, no może robić zależy w jakim programie wystarczy. Jakby ktoś powiedział, w jakim programie robić miniaturki się opłaca i jak je montować. To bym był bardzo zadowolony. Jak coś, to disk, y, link do serwera takiego. Założę jakiś serwer tak na szybko, bo obecnie jeszcze nie mam. Bo jest w trakcie jakby prac, a nie chcę nikomu zdradzać, co na nim będzie się znajdowało. A stworzę jaki, na szybko jakiś serwer i kto, kto rozumie jakby mechanikę tą, jakby mógł mi powiedzieć, jak się, w jakim programie opłaca się robić miniaturki i jak je wstawiać na filmiki, jakby, jak je montować. Bo ja jestem w tym bardzo słaby. W, w montowaniu się, w ogóle się nie znam na tym. Serwer Discorda będzie jakoś, no, jak najszybciej. Obstawiam tydzień, może dwa maksymalnie. Kto jeszcze gra w Clash Royale, łapka w górę. <laughs> Mhm. Wiem, że pewnie jedna albo dwie osoby ten film oglądają, ale z czasem to się zmieni może. Ale po... Obstawiam, że to się zmieni. Dziękuję. Obstawiam, że już nikt nie gra w, w Clash Royale. Czy poddał się? Chyba się poddał. Ja jestem nowym graczem w Clash Royale. Jestem ba- bardzo nowiutkim graczem, bo do, na starym koncie jeszcze w Clash Royale no trochę tych pucharków nazbierałem, ale No, niestety zrobiłem taki błąd, że nie wiedziałem, że istnieje coś takiego jak Supercell, Supercell I D i po prostu odinstalowałem grę i stary telefon poszedł, sprzedałem go po prostu i kupiłem sobie ten i teraz y, no nie wrócę na tamto konto, bo nie miałem Supercell I D. W sensie miałem, nie wiedziałem, co to Supercell I D i nie wiedziałem w ogóle, że coś takiego istnieje. Byłem na chyba szóstej arenie. Chyba szósta albo piąta arena. Zaraz. Chwilę, moment. Nie, to była szósta arena. Skończyłem w tym miejscu mniej więcej. Jakoś tu albo tu skończyłem grę. I po prostu mi się znudziło, odinstalowałem i no chyba wracam do Clash Royale na razie, bo tak nie miałem w co grać, sobie zainstalowałem Clash Royale, myślałem, że w... e, tam nie będę grał. Zagram się dwie, trzy gierki. No ale mnie trochę wciągnęła ta gra. No sorry, że... Lol. Okej. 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 Nie, nie wiem, co to było. Odinstaluj się. No dobra, po prostu mam takie ściny. I już. Serwer Discorda będzie stworzony no niedługo. Na Discorda nie wchodzę, bo po prostu nie chcę nic zdradzać. A i od razu mówię, pojawi się nowa seria dotycząca Brawl Starsów, mojego drugiego konta. Wbijam Franka na dwudziestą rangę, jako pierwszą postać dwudziestorangową, chociaż nie do końca umiem nim grać. No, w sensie umiem, ale no nie wiem, czy aż tak dobrze. No więc tak, to by było chyba na tyle tego filmu. Dlatego ja idę do innych youtuberów, może obczaję, jak się montuje te filmy. Jego mam znajomych? Lol. To taki były klanowicz. Lol.
To nie, nie wiem, po co to coś w ogóle dołączyło. Ale możecie wbijać do mojego klanu. E, nazwa jest beznadziejna. siedemnaście tysięcy. No było czterdzieści tysięcy, ale pokażę wam, co się stało. Jakiś typ wbił mi na konto i wszystkich. Degrad wyrzuca, wyrzuca, degrad, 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 wyrzuca. To jest bardzo zły człowiek. Teraz y, ten kubek G G, zaraz go zgłoszę, jak wbiję do klanu, bo mnie już wkurza. A ten, no, to, to, to jakiś w ogóle jakiś taki nieogar w tej grze, bo widać, że jest lol. A dowódca to jest bardzo pro osoba. Ma aż dwanaście pucharków na Shelly. <clears throat> Założył klan i pewnie już nie gra. Musiałbym wbić, żeby zobaczyć, od jakiego czasu go nie ma. Ten Asek dołączył. A i ten Kotowski wyrzucił mi wszystko oprócz zastępców. Dowódcy, tak jakby. Dobra, ale ja się już nie rozgaduję, po prostu idę opublikować ten film i obczajać, jak się montuje miniaturki. No a więc pa. Czekajcie.